Z tego, co tutaj oglądam, na niejednym turnieju już byłem, to jest kilka takich solidnych nazwisk, jest kilka drużyn, które na, na pewno będą walczyć od początku, chociażby Politechnika Gdańska. Ma bardzo mocną ekipę. Zobaczymy. Wydaje mi się, że poziom jest bardzo wysoki, bo z tego, co też wiem, jest kilku reprezentantów różnych narodowości. Jesteśmy uczelnią, która zawsze robi coś na sto procent. Jeżeli nie możemy zrobić czegoś perfekcyjnie, to nie podejmujemy się tego zadania, bo uważamy, że nie ma taka praca najmniejszego sensu. Chodzi o to, żeby stworzyć jak najlepsze warunki dla zawodników, trenerów, żeby po prostu zostało tylko dla nich najważniejsze to, co jest dla zawodnika, czyli skupić się tylko i wyłącznie na meczu. Zorganizowaliśmy dla wszystkich zawodników spotkanie w klubie muzycznym Prywatka. Dzisiaj, dzisiaj wieczorem, czyli trzynasty jest dzisiaj. Jest wejście dla wszystkich, mamy prywatną salę, wszystko jest zabezpieczone tak, żeby oni się zintegrowali, żeby to jednak środowisko fajnie zaczęło współpracować wszyscy ze sobą razem, żeby się wszyscy poznali, bo kto wie, w jakich drużynach za rok będą grać.
No, przyjechaliśmy na finał, żeby pograć z najlepszymi, bo o, o to chodzi w finałach. No i też liczy się dobra zabawa, spotkać się ze starymi znajomymi. Głównie o to chodzi. No w tym roku wydaje mi się, że poziom jest jeden z wyższych z poprzednich lat. Patrząc na zawodników, którzy grają w poszczególnych uczelniach, no to dużo zawodników gra na co dzień w kadrze narodowej.
Tegoroczny cel na AMPy myślę, że dla naszej drużyny jest zdobycie medalu. Wydaje mi się, że nie mamy określonego celu, jeśli chodzi o konkretne miejsce, ale chcielibyśmy wrócić do domu z medalem. Myślę, że najsilniejszą drużyną na tych zawodach może być Politechnika Gdańska. Natomiast moje spostrzeżenia są na podstawie zeszłych zawodów, zeszłych Mistrzostw Polski w tamtym roku, ale mam nadzieję, że my będziemy w tym roku najmocniejszą drużyną. Atmosfera, sport, zabawa, myślę, że jak najbardziej wszystkie te cechy pasują do tegorocznych A M P i do wszystkich A M P. Jest to super moment, żeby spotkać się z powrotem z tymi ludźmi, nawet z innych uczelni. Myślę, że jest, są to odpowiednie cechy nadane temu turniejowi.
Przyjechaliśmy do Łodzi na finał, no i nie ukrywam, że będziemy mocno walczyć o medal. Nie. Pudło, nieważne, nieważne jaki medal, ale, ale będziemy ostro walczyć i na pewno będziemy stawiać opór najlepszym, a wszyscy tu są najlepsi.